Działaj, inspiruj się, myśl pozytywnie, zmieniaj siebie i świat. Myśli pozytywne. Nazywam się Mateusz Gwóźdź i zapraszam Cię do mojego podcastu. Lubisz narzekać? No pewnie, a kto nie lubi? Ja kiedyś lubiłem narzekać. Dlaczego? Bo to jest fajne, jesteś w centrum uwagi, w końcu inni się dołączają, narzekając razem z tobą, a ty czujesz się taki wartościowy, taki dumny, bo pomogłeś innym, żeby wyrzucili to z siebie. Znasz to uczucie? Fajne, prawda? A zastanawiałeś, zastanawiałaś się kiedyś nad tym, co wnosi to w twoje życie? Nie? Pozwól w takim razie, że poświęcimy temu chwilę. Tak, tak, powiesz mi, że czasem musisz ponarzekać, żeby po prostu było ci lepiej. Owszem, zgodzę się, że podzielenie się jakimś problemem z inną osobą daje nam ulgę. Dlatego chcę na początku rozdzielić te dwie sytuacje. Po pierwszej stronie postawię narzekanie, a po drugiej opowiedzenie o problemie. Widzisz jakąś różnicę w tych dwóch stwierdzeniach? Opowiedzenie o problemie jest czynnością dokonaną, czyli ktoś dostrzegł problem, opowiedział mi o nim, a ja go wysłuchałem, jeśli chciał, przeanalizowaliśmy go i doszliśmy do jakichś wniosków i tyle. Narzekanie zaś jest czynnością niedokonaną, czyli taką, która trwa. Doszukałem się w internecie takiej ciekawostki, którą chciałbym się podzielić. Słowo narzekać jest niedokonanym odpowiednikiem słowa narzec, które znaczyło pierwotnie powiedzieć. Między narzec i narzekać zachodziła taka relacja znaczeniowa, jaka dziś zachodzi na przykład między czasownikami przyrzec i przyrzekać. W takim razie sięgnijmy jeszcze do owego słowa narzec. Jak możemy je przetłumaczyć? Jednym ze znaczeń tego czasownika jest obwinić, uczynić zarzut. No dobrze, niedaleko pada jabłko od jabłoni, dlatego zerknijmy jeszcze na definicję słowa narzekać. Narzekać. Mówić z niezadowoleniem o czymś lub kimś, ocenianym przez mówiącego negatywnie.
Obwiniać? Uczynić zarzut? Mówić z niezadowoleniem? Oceniać negatywnie? Trochę sporo negatywów. Jak wezmę zgniłe, spleśniałe, zepsute jabłko i zrobię z niego sok, czy będzie on smaczny? Jak siądę i będę narzekał, że ten złom, którym jeżdżę, znowu się popsuł, czy to coś zmieni? Czy od tego narzekania laweta sama się zamówi, a mechanik usunie usterkę? Może chociaż narzekaniem przeanalizuję ten problem i wyciągnę jakieś wnioski? Przychodzi mi do głowy takie porównanie. Narzekanie jest jak błoto. Wciąga i unieruchamia równie mocno, a im głębiej w nim jesteśmy, tym mniej widzimy. Nie daj się wciągnąć w te błoto narzekania. Jasne, zdaję sobie sprawę, że są gorsze dni. Sam takie mam. Ale ważne jest to, żeby pomimo wszystko nie dać się unieruchomić, nie dać się wciągnąć. Narzekanie ma to do siebie, że im więcej będziemy narzekali, tym gorsze będzie wydawało się nam nasze życie. Odkąd staram się w każdej, nawet trudnej sytuacji dostrzegać pozytyw, odtąd mam większą radość z życia i umiem wrócić do danego problemu bez emocji, żeby wyciągnąć jakieś wnioski i zmienić to, co da się zmienić, a więc działanie w przeciwieństwie do bezczynności. Tak więc nie narzekajmy, ale dzielmy się naszymi problemami. Chcesz usłyszeć, jak inni radzą sobie z trudnościami i odnajdują radość w życiu? Koniecznie posłuchaj podcastu Bartka Olejniczaka Pozytywny miesiąc. Może właśnie tam znajdziesz inspirację dla siebie. Link do podcastu umieszczę w notatkach tego odcinka. Myśl pozytywnie, działaj, inspiruj się, zmieniaj siebie, zmieniaj świat. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, zaobserwuj mój podcast tak, aby żaden następny odcinek Cię nie ominął. Masz pytanie? Chcesz się czymś podzielić? Napisz do mnie na Instagramie czy Facebooku. Dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia już niebawem. Cześć!